Do sezonu trzeciego zostało tylko i wyłącznie 5 dni. Dzisiaj podsumujemy sobie wszystko, co wiemy o nowym sezonie. Pokażę wam przedmioty, które nadchodzą oraz sekretne rzeczy, które zauważyłem. No i jeśli lubicie serię FPS-ów, czyli luźną serię, gdzie rozmawiamy o tym, co dzieje się w Fortnite, dajcie znaka łapą w górę, subskrybujcie kanał. Piszcie jeszcze dzisiaj kod Ewela do sklepu i koniecznie, jeśli jeszcze nie macie dobitego karnetu, wbijajcie na moją mapę, tutaj macie kod, na niej możecie wbijać karnet bojowy. A więc widzowie, dokładnie tak, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o kolejnym sezonie, czyli o sezonie numer 3. Podsumujemy sobie wszystkie informacje, które wiemy na tą chwilę. Dzisiaj, wtedy kiedy wy to oglądacie, jest niedziela i dzisiaj przedstawię wam wszystko, co dokładnie wiemy o nowym sezonie numer 3. No i nie bez powodu lecimy na wulkan, ponieważ od niego sobie tutaj zaczniemy, ale dzisiaj kilka rzeczy na pewno was zdziwi. To, co będę miał wam do powiedzenia. Jak wiecie, często te rzeczy się sprawdzają, często się też również nie sprawdzają, ale dzisiaj porozmawiamy sobie jak i o moich teoriach, tak i o tym, co już na pewno wiemy. No i słuchajcie, sprawa wygląda w ten sposób, że jesteśmy właśnie na wulkanie. Ja na samym początku tego sezonu odkryłem wraz z Kaspolem, weźmy tego ziomeczka tutaj, wykasujmy, odkryłem wraz z Kaspolem, że tutaj jest wulkan, także na samym początku mało kto wiedział, że właśnie w tym miejscu mamy wulkan czekajcie, byczku, daj się wyeliminować. Bardzo dziękuję, zabieramy tutaj wszystkie twoje rzeczy. Także wy już, no jak wiecie, na pewno wiecie, że tutaj jest wulkan. No nie, ja o tym też mówiłem nie raz, nie dwa. I na samym początku sezonu ja tutaj, no popatrzyłem na tą górkę i mówię, ty Kaspol, przecież to jest wulkan. No nie, to jest wygasły wulkan i być może to się odpali. O tym też świadczyły właśnie te gejzery. No i okazuje się, że mieliśmy po prostu rację i okazuje się, że wszystko, co z kolejnym sezonem, będzie wokół wulkanu. No i słuchajcie, dostaliśmy grafikę, która przedstawia bardzo, ale to bardzo ciekawe rzeczy i na pewno O, wyładowała mi się myszka, to chyba na szczęście. I widzowie, zacznijmy sobie od tego, co tak naprawdę aktualnie się dzieje. Aktualnie w Fortnite pod sam koniec tego sezonu, wtedy kiedy wy to oglądacie, no nie dzieje się dosłownie nic. Nie mamy żadnych zmian na mapie, które sugerują coś. Nie mamy w ogóle eventu. I słuchajcie, oglądajcie ten odcinek do końca. Dlaczego? Dlatego, że jest kilka fajnych teorii, które mówią o tym, co będzie się działo tak jakby w trakcie trzeciego sezonu oraz w trakcie tego roku, więc oglądajcie i mam dla was jeden sekret do pokazania, w sensie te osoby, które już to widziały, no to no, na pewno ktoś to widział, ale na pewno ja dzisiaj zwrócę waszą uwagę na pewien szczegół i ten szczegół jest kozacki. Dobra, od czego sobie zaczniemy? Zaczniemy sobie od rzeczy takich może nie do końca potwierdzonych, ponieważ przygotowałem sobie tutaj mapę i dlaczego zaczniemy sobie... O, mamy tutaj kogoś. Dlaczego zaczniemy sobie od mapy? Zaczniemy sobie od mapy z tego powodu...
Okej, siema byku. Ej, czemu to drugie nie wpadło w niego? Na mapie tej mamy widoczny biom, który jest teraz tutaj. I ja na samym początku mówię, to jest teoretyczna mapa. Ona została po prostu zrobiona przez grafika. I słuchajcie, tutaj mamy właśnie ten wulkan, na którym jestem. Mamy mega dżunglę i mamy tutaj w ogóle całą tą miejscówkę przemienioną na taką dżunglową miejscówkę, czyli mamy tam właśnie, jest bardziej załóżmy niebieska woda, piaski, no w sumie piaski to chyba tak, piaski to chyba są. Także wszystko jest bardziej takie dżunglowe, dżunglowe drzewa, dżunglowe obiekty, nawet dżunglowe nazwy, bo mamy właśnie Aztec Temple, czyli Temple Azteków, mamy tutaj mega dżunglę, tutaj mamy oczywiście wulkan aktywny. I co moim zdaniem, słuchajcie, moim zdaniem ten wulkan, który tutaj jest, on po prostu się aktywuje. On nie wybuchnie na początek tego sezonu, nie wiem, czy tak będzie, ale wydaje mi się, że on po prostu się aktywuje, że tutaj po prostu będzie wulkan w tym dżunglowym wydaniu, czyli będziemy mieli lawę, będziemy być może mieli wylaną tą lawę, czyli wulkan być może będzie kontynuacją tego, co będzie się działo na przykład w sezonie, jaki to by był sezon? To by był sezon powakacyjny, to sezon Halloween, Halloweenowy sezonik, więc moim zdaniem tak może się też wydarzyć, że to dopiero będzie odpalone jakoś na Halloween. Nie wiem, ale to bardziej taka teoria. No i tak, przechodząc do grafiki. Mamy grafikę, ale przejdziemy sobie do niej po kolei, czyli będziecie widzieć kafelki i ja po prostu te kafelki będę omawiać. Mamy grafikę, na której mamy widocznego skina Transformersa. Z Transformersów, o, czyli wygląda na to, że dostaniemy kolaborację Fortnite X Transformers i to jest ciekawe, to jest naprawdę ciekawe, ponieważ to otwiera bardzo dużo fajnych rzeczy nam na przyszłość. Na przykład być może dostaniemy jakieś, nie wiem, jakieś pojazdy, które się będą przemieniać w jakieś, nie wiem, roboty mini, coś w tym stylu. Być może dodadzą jakieś roboty. Wydaje mi się, że to może być taki sezon podobny do sezonu X, gdzie mieliśmy mechy. Być może to będą jakieś takie mini mechy. Być może to będzie tylko i wyłącznie skin i na przykład jakaś broń. Ten skin trzyma w rękach pickaxe, czyli zbierak. I słuchajcie, ten zbierak może być albo zbierakiem, albo bronią. Tego nie wiemy, ale wydaje mi się, że to raczej będzie zbierak. To raczej po prostu będzie zbierak, czyli mamy tutaj podsumowanie współpraca z Transformers, czyli wygląda na to, że to będzie po prostu skin w karnecie, tak by to wyglądało. Słuchajcie, dalej mamy właśnie kolejnego skina, czyli skina. Dlaczego właśnie ja uważam, że ta grafika jest prawdziwa? Dlatego, że ten skin jest idealnie odwzorowany. No choinka, chodź tutaj. Jest idealnie odwzorowany ze skinem, który kiedyś mieliśmy w skinach takich, nie wiem jak to nazwać, z propozycją, tak bym może to nazwał, skiny z propozycją, nie z propozycją, to były skiny szkicowe, które trafią prędzej czy później do gry. No i on idealnie się z tym wszystkim pokrywa. I mamy właśnie tego kota, no i to jest po prostu nowy skinek, który będzie w karnecie. Co mamy dalej? Będziemy przechodzić do coraz to coraz ciekawszych rzeczy.
Aż w końcu pokażę wam sekretną rzecz, którą pewnie wielu z was widziało, ale być wielu może z was tego w ogóle nie zauważyło, ale no ja wam już tutaj mówię. Czyli tutaj mamy ziomka z pistoletem, czyli to jest skin karnetowy, to po pierwsze, ale to nie wszystko, ponieważ mamy tutaj pistolet, zwykły pistolet, który będzie nowym przedmiotem, nową bronią w nowym sezonie. Czy to będzie fajne? Tego nie jestem w stanie wam powiedzieć. Słuchajcie, nie wiem, jak to będzie działać, ale wygląda na to, że ta broń, ten pistol będzie po prostu nowym przedmiotem. Być może to będzie coś na podobę digla, a być może coś na podobę jakiegoś, nie wiem, flinta. No coś na pewno ten pistolet będzie dawał. No i słuchajcie, mamy tutaj omówione już kilka rzeczy i przechodzimy do coraz to coraz ciekawszych rzeczy. Następną ciekawą rzeczą jest gościu, który, w sumie to jest babeczka, która jedzie na raptorze. Mamy tutaj raptora i ten raptor, no to oczywiście dinozaur, no nie? Tam z sezonu 2 lata wstecz. Mieliśmy wtedy właśnie dinozaury w grze. No i na tych dinozaurach ja zawsze narzekałem. Ej, Epic, jak wy to zrobiliście, że na tym się nie da jeździć, słuchajcie, no na tym się totalnie nie da jeździć. Ja zawsze liczyłem, że na tych zwierzętach będzie można faktycznie, nie wiem, wsiąść i przejechać. Teraz da się na wilkach. No i słuchajcie, okazuje się, że w końcu na raptorach również będzie można jeździć. Czy to jest jakaś wielka zmiana? No nie wydaje mi się, że to jest jakaś niesamowita zmiana, tak szczerze, ponieważ na zwierzętach już wcześniej mogliśmy jeździć. Być może, tak się jeszcze zastanawiam, że być może te raptory będą miały jeszcze coś, nie wiem, będą na przykład mogły się wspinać. W sensie to jest taka tylko moja teoria. Mamy tutaj kolejną rzecz, no i tutaj znowu mamy skina, który jedzie właśnie na raptorze, ale on teraz trzyma pewną mega, ale to mega ciekawą rzecz. Słuchajcie, jest to bumerang. Wygląda na to, że jest to bumerang, którym będziemy mogli rzucić i on wróci do naszej ręki. Czyli na przykład będziemy mieli gościa tam na dachu, będziemy mogli tam rzucić, on na przykład zada damage za 100 i wróci się, czyli będzie to tak jakby taki rzucany przedmiot, który wraca do ręki, taki jakby topór w jakichś innych grach, jako topory to robią, no nie? Na przykład topór Tora chyba tak działa, że się go rzucało i on wracał, ale on wydaje mi się, że powinien mieć jeszcze jakieś właściwości. Wydaje mi się, że to będzie przedmiot mobilny, czyli będziemy być może go rzucać wraz ze sobą. Ej, to by w ogóle było ciekawe, że używamy go na przykład, robi się linia, niebieska linia na tamtą górkę i na przykład my na tym bumerangu się jakoś obkręcamy i tam trafiamy. Mamy nową roślinność, totalnie nowy biom, zalany biom. I teraz, w sensie zalany, takie jeziorka, takie stawiki, coś w tym stylu. No taka totalna dżungla wraz z różnymi obiektami, które tam są, do których w sumie sobie zaraz przejdziemy. Mamy tą dżunglę, czyli mamy właśnie ten nowy biom. I co ja myślę, słuchajcie, ja myślę, że ten cały nowy biom będzie na pęknięciu. On nie będzie tylko tutaj. Na pewno zostawią kawałek tego Mega City, na pewno to będzie taką kluczową, czekajcie, ja wam już pokażę na mapie. To pewnie zostawią. Wulkan się zaaktywuje, tak mi się wydaje. Tutaj będzie jakieś pęknięcie, tutaj pęknięcie i mapa ta jakby albo jakby to powiedzieć, albo ona zostanie powiększona na boki, co myślę, że na pewno nie, ale wydaje mi się, że ta dżungla po prostu wyjdzie i zajmie te tereny takie, no w takiej formie jakiegoś X-a, tam gdzie są dokładnie te pęknięcia, a nie będzie to biom, który jest aktualnie tutaj, czyli ten biom zostanie pewnie lekko zmieniony, ale głównie na środku mapy będą jakieś duże zmiany. Ja tak mi się wydaje, ponieważ samo pęknięcie jest gdzieś tutaj, to centrum. I słuchajcie, przejdźmy do tych najciekawszych rzeczy. Mamy tutaj obiekty i słuchajcie, wygląda na to, że są to budynki, które być może będą jakoś zrobione w ziemi. Jak widzicie, po prawej stronie, no można to w sumie nazwać jakimś bunkrem, no raczej nie, no po prostu budynkiem i tam dalej, wow, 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 ale się wystraszyłem. Chodź tu, dzięki. Także mamy te budynki, słuchajcie, do tych budynków będzie można wchodzić. Ja naprawdę liczę na to, że te budynki będą podziemnymi budynkami, czyli że nie będą to takie zwykłe budynki, które no zastępują właśnie takie Aztec Temple, coś w tym stylu, tylko będą to też różne korytarze, którymi będziemy mogli przechodzić. Fajnie by było, dlatego że mi takich rzeczy brakuje w Fortnite, ale co jest najciekawsze, słuchajcie, jak możecie zobaczyć, właśnie mamy tutaj sam kadr tego wszystkiego. Słuchajcie, ten kadr przedstawia nam bardzo ciekawe spojrzenie na to wszystko, ponieważ on zagląda jakby ze środka tego budynku, który jest po prawej stronie. Jak możecie zobaczyć w lewym dolnym, w lewym górnym, w prawym górnym, w prawym dolnym. Możecie zobaczyć to, że to zdjęcie, ten kadr jest brany ze środka tego budynku. I ja naprawdę liczę, że w tych budynkach będzie coś więcej niż tylko same budynki. Czy tak na pewno się okaże? Tego nie wie nikt. Ej, no nie działa mi! Ej, myszka mi się zepsuła. No nic, widzowie, ja zginąłem, słuchajcie, staniemy sobie jeszcze tutaj. Dlaczego? Dlatego, że okazuje się, że prawdopodobnie te wszystkie rozdziały będą roczne i nie mamy eventu, prawdopodobnie dlatego, że właśnie będzie jeden event zakończający ten rozdział, który mamy aktualnie, czyli mówi się o tym, że ten sezon, ten rozdział potrwa do końca tego roku i zakończy on się eventem. Czy tak będzie? Zobaczymy. Mi tak się wydawało już jakiś czas temu i wygląda na to, że prawdopodobnie wszystko do tego zmierza. Także no co, widzowie, to by były wszystkie wiadomości, o których wiemy. Jeśli coś będzie, nagram dla was na pewno kolejny odcinek, więc subskrybujcie kanał z dzwonem, żeby nie pominąć. Zostawiajcie łapy, wbijajcie na moją mapę, ponieważ tutaj możecie dobijać swój karnet, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. No i wpisujcie nasz kod Ewela w sklepie. Z góry dziękuję i trzymajcie się, cześć!